Kto wypisuje mu wiadomości z groźbami na telefon?
Co?
Wyrzucą cię?
Nie pierwszy raz to robię. A to co takiego? Jeszcze mnie kochasz?
Wynoś się, wydalony!
Więc ryba.
Platona wrzucili zabójkę. Myślisz, że Dimę nie wyrzucą?
Kto jest autorem tego pamiętnika?
Serio? No co tam, przyjaciele? Nasz cel przed nowym rokiem to dwadzieścia tysięcy subskrybentów. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zróbcie to teraz. Jak tylko ten film zdobędzie tysiąc polubień, natychmiast opublikujemy nowy. Miłego seansu!
Czyli lekcje się jeszcze nie zaczęły, a ty już potrzebujesz tabletki na ból głowy?
Ja po prostu się źle czuję.
Znam te wasze głowy. Wiesz, ile takich chorych do mnie przychodzi każdego dnia?
Przepiszę mu pani od razu tabletki na uspokojenie. Naprawdę będzie tego dzisiaj potrzebował, tak, Dima?
A, dzień dobry, panie dyrektorze?
Dzień dobry, dzień dobry. Dlaczego mnie unikasz?
Dlaczego pan tak myśli?
No, nie spotkaliśmy się w windzie, do szkoły się ślizgnąłeś. Unikasz mnie. Yy, mogłaby nas pani zostawić na chwilę? Lekarstwa mu sam przepiszę.
Byłabym bardzo zadowolona, gdyby pan wypisywał leki takim uczniom jak on. Mielibyśmy o wiele, wiele mniej chorych.
No i dobra. No co, Dima, przyniosłeś pamiętnik? Może wiesz, kto jest autorem tego wielkiego dzieła?
Sytuacja, panie dyrektorze, trochę się skomplikowała.
A? Katastrofa. Dima, wiesz co teraz powinienem zrobić? Wyrzucić cię. Bycie dyrektorem jest ciężkie. Mnóstwo skarg, zgniłe ryby w szafie, rozbite lustro. Twoja mama poraziła paralizatorem naszego ochroniarza. Poważne skargi od naszego nowego woźnego. Dima, czy nie przesadzam?
Ale w zamian mówię całą prawdę o moich kolegach z klasy.
Tak, mówisz, ale dlaczego kłamiesz?
Nie wiem, kto napisał ten pamiętnik. Był u mnie w domu, ale został wyprany w pralce.
No katastrofa, wyprany w pralce. A wiesz, Dima, że u mnie w garażu stoi Maserati? Ale z jakiegoś powodu nikomu go nie pokazuję. Więc, Dima, jeśli przed rozpoczęciem nie zobaczę na moim biurku tego pamiętnika, albo przynajmniej nie poznam autora tego nieśmiertelnego dzieła, wiesz, co się z tobą stanie?
Naprawdę wyrzuci mnie pan z powodu pamiętnika, którego autora nawet nie znam?
No wiesz, Dima, jestem gotów wyrzucać ludzi za mniejsze rzeczy. Przy okazji pani Rashida zwierzyła mi się, że w twojej klasie jest jeszcze jeden kandydat do wyrzucenia. No dobra, życzę powodzenia od dzisiaj. Najpierw rada, a potem wydalenie.
Będzie rada?
A potem wydalenie. Nauczyciele powinni znać swoich bohaterów. A zapisać ci te tabletki? <laughs>
Ale super. Dostałeś niezłe lanie w kiblu. Chciałbym, żeby to powtórzyli. Szkoda, że nie mogłem tego zobaczyć. Co tu się kurczę dzieje? Co, Dima, straszne, nie? Chyba tak. Dlaczego pokazałeś mamie moją wiadomość? Sama mi wzięła telefon. Gdyby moja babcia mi wzięła telefon, to bym jej... Nic by się nie zrobił. No tak, to prawda. Słuchaj, Dimon, możesz w końcu powiedzieć pani Rashidzie, że to ja siedziałem w tym śmietniku? Wtedy znajdziesz się na tej tablicy. Ale będę miał czyste sumienie. Kiedykolwiek dręczyło cię sumienie? A dlaczego zapytałeś Nataszę, czy ona cię jeszcze kocha?
Dima, e, tak, powiedz, jakie ty wiadomości dostajesz na telefon?
O czym pani mówi, pani Rashido?
Słuchaj, twoja mama, przepraszam, ale znokautowała ochroniarza z powodu gróźb, więc pytam, co to za groźby otrzymujesz?
No ten. Pani Rashido, będziemy mieć nowe?
Dima!
Czyj to mundurek? Nie ma gróźb, mama przeżywa trudny okres.
Słuchaj, Dima, może po prostu otworzysz usta i powiesz mi, co się z tobą dzieje. Przestań próbować wygrywać ciche dni. Ja już wszystko wiem.
Pani Rashido, ona jest ładna?
Tak, Sasza, prawie jak ty!
E, to brzydka.
O Boże, Sasza, nie widzisz, że jestem zajęta?
Co ona wie? Co to za mundurek?
To twój problem, że cię wyrzucili. O toalecie też mówiłeś! Jeszcze kogoś wyrzucają?
Albo będzie ktoś nowy. Pani Rashida niosła nowy damski mundurek.
No, jeśli ktoś zostanie wyrzucony, a Kiusza się wścieka, to będzie ciekawie. A Roma co, odpracuje swoją karę za kanister?
Wywalą mnie ze szkoły.
W sensie?
Żartujesz? Dwa trzydzieści. Romek, a ty wiesz, że możesz w tym oddychać, nie? Wywalą mnie przez ten głupi pamiętnik.
Więc słuchajcie mnie teraz, przez wasze głupie żarty z tym durnym pamiętnikiem, którego autora zaraz znajdę. Dima zostanie wyrzucony! Który to już raz w tym miesiącu planują wyrzucić Dimę?
Jeśli chcą go wyrzucić, to może czas najwyższy. Nawet wasza Natasza powiedziała, że gdyby chociaż przez rok normalnie się uczył, nie byłoby żadnych problemów.
Gdybyście nie wrócili, nie byłoby żadnych problemów. To ty piszesz ten pamiętnik?
Jak rozumiem, już cała klasa czytała ten twój pamiętniczek. Piszesz wszystko o wszystkich, a? Gdzie jest napisane, że to mój pamiętnik?
A niby czyj, skoro mowa tam o wszystkich, oprócz ciebie.
Co? Ile czasu jeszcze będziecie marnować na te puste, bezużyteczne rzeczy, ha? Sasza, wszystko, co się dzieje, dzieje się tak, jak powinno. A on o czym? O tym, że jest przegrywem? <laughs> No dobra, frajerze. Wywalą cię! Przyjmij to jak facet. Pakuj manatki, zabieraj dziewczynę, a raczej dwie. I życzę ci szerokiej drogi. Reszta, siadajcie i szykujcie się do lekcji. Jeśli ktoś zapomniał, jestem gospodarzem. A jeśli ktoś nie ma pracy domowej, macie czas. Jasne? Orzech. Jeśli jeszcze nie umyłeś szkolnej toalety, wyciągnij z gęby dziarskiego szmatę i do roboty.
Jak jeszcze raz obrazisz Orzecha, będziesz żarł psie kupy, kumasz?
Au! Oddawaj te rękawice! No, chyba skumałeś. Jeszcze jedno słowo, to założę drugą rękawicę.
Maria, jak długo ten karzeł macie niby męczyć?
A czemu w tej klasie słychać tyle przekleństw? Czy ktoś może mi powiedzieć, Orzech?
Ale Orzech już nie jest gospodarzem, babciu. Teraz ten idiota jest gospodarzem.
Nie jestem babcią, jestem panią Sofią, a ty moim uczniem Kamranem. Malinowski, dlaczego ty jako przewodniczący klasy łamiesz dyscyplinę? Kiusza, dlaczego zawsze idziesz za jego przykładem?
Lepiej by było, gdyby nie podsłuchiwała pani za drzwiami, tylko uczyła matematyki.
Siadaj na miejsce, uczennico! Spójrzcie tylko na nią, jaka hop do przodu!
A dlaczego ja tu siedzę i gdzie jest twoja Natasza?
Postaraj się nie myśleć o złych rzeczach. Dyrektor już rozwiązał wszystkie problemy, a pani Rashida obiecała zająć się rybą. No a to, że twoja mama uderzyła strażnika paralizatorem, to nie twoja wina. O, nie sądzę, że ktokolwiek cię wyrzuci z powodu głupiego pamiętnika. Przy okazji, skąd dyrektor się o tym dowiedział?
Na wyrwanej stronie pamiętnika było napisane, że całowałaś się nie tylko z Dziarskim. To chciałem ci pokazać.
Tak, Dima, całowałam się z Dziarskim i z tobą. Już to przerabialiśmy. A gdyby było inaczej, powiedziałabym ci.
Dimon, nie pisała do ciebie Natasza? A dlaczego miałaby do mnie pisać? No, mi nie odpisuje. A gdzie znowu Dziarski znikł?
Tak, nie wiem, czyj to mundurek, ale proszę zabrać go z mojego biurka. Dima, nie wiem, co się z tobą ostatnio dzieje, ale naprawdę chcę, żeby wszystkie twoje problemy zostały rozwiązane sprawiedliwie. Rozumiesz? Wiem, że jesteś grzecznym chłopcem i naprawdę chcę, żebyś miał dobry dzień. Ale dzwonił do mnie dyrektor i kazał mi przekazać, byś przyprowadził do szkoły mamę.
Czy mi się wydawało, czy słyszałem coś o mamie Dimy? Dlaczego w ogóle siedzicie razem? Rozsadziłem was. Pani Sofia powiedziała, że będziesz następną osobą, która zostanie od mamy Dimy paralizatorem. Tak więc siedź cicho i pamiętaj o drugiej rękawicy.
Uuu, groźby na matematyce. A co, nauczyciel nawet nic nie zrobi?
Zaraz ja coś zrobię, chcecie? Dima, przekazano ci informację?
Mówi pani o mamie?
Bardzo mi przykro, że nie słuchaliście mnie przez ten cały miesiąc. Bardzo mi przykro, że dla niektórych z was finał nadchodzi dzisiaj. Finał, przed którym was ostrzegaliśmy. Wszystkich uczniów tej szkoły, a w szczególności waszą klasę. Z niektórymi z nich chodziłeś do szkoły od piątej klasy. Z niektórymi chodziłeś wcześniej. Z niektórymi poznałeś się dopiero niedawno. Szkoła to miejsce, gdzie uczniowie zdobywają wiedzę, a nie angażują się regularnie w niegrzeczne zachowania. Dima, rada pedagogiczna na ciebie czeka. Myślę, że rozumiesz powód. Dima, jesteś dobrym uczniem. Byłeś i jesteś i zawsze będziesz. Nie zawsze winien jesteś tylko ty, ale także twoi rodzice. Dotyczy to nas wszystkich.
Dyrektor jest kompletnym idiotą, czy co?
Pani Rashida przekazała naprawdę wybuchową informację. Teraz to jest pani Rashida Petarda, ulubiona nauczycielka. <laughs>
No i co, dzieciaku? Żarty się skończyły, nie? Jesteś takim problemem, że wysłali nawet kogoś z ministerstwa, żeby dopilnował twojego wydalenia.
Wstyd dla rodziny.
Mamo, przysięgam na wszystko. Miliony ludzi mogą potwierdzić, że to nie ja.
Jakie miliony ludzi, Dima? Ty, Sasza, Dziarski i Polina?
Dzień dobry, Dima, tak?
Proszę mi powiedzieć, czy decyzja jest ostateczna?
Dopiero mnie wezwali, ja o niczym nie wiem, możesz wejść.
Tego niby potrzebuję, powiedz mi!
Sama chciałaś, żeby mnie wyrzucili.
Ale bez mojego udziału.
Jesteś najgorsza! Ej, nie bij mnie!
Zamknij się! Zamknij się, powiedziałam!
Dima, uczeń ósmej klasy, a to jego mama. Dima, wiesz dlaczego tutaj jesteś?
Żeby mnie upokorzyć i wywalić ze szkoły przy wszystkich?
Co wy wywalacie przy wszystkich? Ostatnio było tu jakoś inaczej. Dyrektor inny, ale uczniowie ci sami. Nie wiem jak było. Wiem, że musimy się pożegnać z tym uczniem. Naruszenia dyscypliny, przeszkadzanie w lekcjach, konflikty z rówieśnikami, konflikty z pracownikami szkoły. To za chwilę będą dorośli ludzie.
A dlaczego obwiniacie go tymi wszystkimi problemami?
Na pani miejscu bym milczał, od dawna wiadomo w kogo on się zmienia.
Już panu mówiłam, nie tak się rozmawia z kobietą!
Nie jesteś kobietą, jesteś parodią kobiety. Proszę was, nie zachowujcie się jak nasze dzieci, przez które tu jesteśmy. To jego wina, że oderwał cię od pracy. Co, on cię obrażał, czy co?
Od pierwszej chwili, gdy go poznałem, powiedziałem mu, że pójdę do dyrektora. Ale miał to gdzieś, używał wulgarnego języka pod moim adresem. Co?
Jasne, tak. Trzymał ryby w szkolnej szafce. Słyszałem, że sprzątaczka ledwo to posprzątała. Tak było, tak. Obsypał mąką swoje koleżanki.
Tak było, ale ja nie mogę potwierdzić, że to był Dima.
Tak, zajmował się pan swoją klasą, panie Leopoldzie. Dodam, że byłem świadkiem twórczości tego ucznia na korytarzu, adresowanej do mnie. No, Dima, powiedz mi, ile razy rozmawialiśmy w moim gabinecie, co?
W naszej rozmowie ktoś nie dotrzymał słowa.
Bardzo mi przykro, że to byłeś ty. Mogło być wszystko inaczej.
A jak przyniosę pamiętnik?
Co wy zabieracie im pamiętniki? No, to tak, żeby poznać profil, żeby mogli łatwo dostać się do innej szkoły. Postaramy się jednak złagodzić te niuanse, choć nie sądzę, żeby w przyszłości im się to przydało.
Żartujecie sobie ze mnie? To wszystko jest naprawdę?
Uczniu, jeśli myślałeś, że my sobie żartujemy, to szczerze ci współczuję.
To po co ta popisuwa z radą pedagogiczną? Trzeba było zerwać tarczę i tyle.
A jaka szkoła nas przyjmie, skoro rok szkolny się już zaczął?
A w ogóle to panią obchodzi? Ile razy pani mówiła, wyrzućcie go, wyrzućcie.
Szczęśliwy tak jak twój ojciec, nigdzie nie zostajesz na długo.
O tym porozmawiacie sobie w domu. Dima, bardzo mi przykro, że twoja historia zakończyła się w taki sposób. Spakuj swoje rzeczy, pożegnaj się z kolegami z klasy, a swoje dokumenty odbierzesz od pani Rashidy w jej biurze.
A mogę zachować mundurek na pamiątkę?
Nie, oddasz pani Rashidzie.
Wstyd dla rodziny.
Nie możesz nic zrobić?
Przy okazji zapłaciłam za ten mundurek.
Słuchasz mnie?
Ty już zrobiłeś wszystko, co mogłeś.
A ty gdzie?
Do Rashidy po dokumenty.
To naprawdę koniec? Przyjaciele? Dziewczyna? A to nawet nie moja wina. Co, może znowu będziesz klękał? Czego chcesz? Chodźmy. Dopiero co mnie wywalili, dziarski. Dima, nie tylko ciebie wyrzucili. Chodź, wejdę z tobą. Proszę, zostaw mnie w spokoju. Albo weźmiesz się w garść i pójdziesz ze mną, Wejdziemy tam razem, albo jak baba, zabierasz dokumenty i poddajesz się bez walki. I, ale ja... Co ale?
Nie rozumiem.
Idziemy.
Przypadkiem nie pomyliliście drzwi? Dima, tu nie ma twoich dokumentów.
A dokumentów mamy użyć przed czy po skorzystaniu z toalety?
Coś powiedział? Dziarski!
Ma pan też problemy ze słuchem, a myślałem, że tylko ze wzrokiem.
A ten już został wydalony, czy teraz się o to stara? Zamknij się, no teraz, teraz.
A dlaczego w ogóle pan dostał pracę w tej szkole, co? Tylko po to, żeby dowartościowywać się poniżając uczniów, a? Ma pan kompleks jakiś? Wie pan, co panu potrzeba, żeby być jak pan Leopold? Wie pan, czego trzeba? A zresztą panu już nic nie pomoże. A pan, panie dyrektorze? Tak dobrze nam szło w zeszłym roku. A teraz wyrzuca pan uczniów na lewo i prawo. Nie, nie wyrzuca. Niszczy pan życie niewinnym dzieciom. Kogo pan wybrał na wychowawcę? O czym pan myślał w tamtej chwili? On poza własnym nosem nie widzi żadnych problemów.
Dziarski, przeszkadza ci ta naszywka? Rozumiem, że idziesz w ślady Dimy, tak? Po prostu go wywal. On nawet nie jest uczniem. To wielka plama na honorze naszej szkoły.
Ja przynajmniej mam wystarczająco I Q, żeby najpierw zrozumieć sytuację, a potem dopiero podejmować decyzję. Co milczycie? Co, nie macie nic do powiedzenia? Może zaczniecie od przeproszenia Dimy, co? Dziarski, uspokój się. Dima, spokojnie, nie jesteś niczemu winien.
Czy wy w ogóle słyszycie, co mówi ten uczeń? Czy was to nie interesuje? Po prostu zazwyczaj po takich słowach dzieciaki przychodzą i mówią: nie wyrzucajcie nas! I wtedy wszystko kończy się szczęśliwie. Chyba że teraz jest inaczej. To naprawdę człowiek z ministerstwa?
Przynajmniej martwi się o dzieci w przeciwieństwie do pana.
Dziarski, złaź ze stołu. Nie rozumiesz, co znaczy wyrzucenie?
Panie dyrektorze, doskonale wiedziałem, co robię. Nie boję się pańskich wydaleń. Znacie mnie i znacie mój charakter. I wiecie, że nie będę milczał, gdy uczeń jest niesłusznie oskarżany. A pan to w ogóle kim jest? Cieślą, technikiem, budowlańcem? Nieważne. Naprawdę planuje pan pracować w tej szkole? No to panu współczuję, jeśli uważa pan pracę tutaj za największe osiągnięcie w życiu. A, wróćmy do tego, o czym mówiłem. Ciągle czekam na przeprosiny.
Co to za cyrk?
Pan jeszcze nie widział cyrku. Miałem tam założony nos.
Panie dyrektorze, dlaczego pan milczy? Jest pan dyrektorem.
Dzierski, oszalałeś? Dlaczego wszedłeś na stół? Myślisz, że po tym, co mi powiedziałeś, ujdziesz do nas sucho?
A co, nie?
Zejdź ze stołu.
Zanim pani zacznie, chcę, żeby oni przeprosili tego ucznia.
A może przesunąć ci miękki fotel, żebyś mógł wygodniej oglądać program? <clears throat> Panie Aleksieju, o ile pamiętam, dyskusja dotyczyła zachowania matki Dimy na zebraniu Rady Pedagogicznej. Nie przypominam sobie, żeby ktokolwiek wspominał o wydaleniu go.
Pani Rashido, rozumiem, że jest tu pani wicedyrektorką, ale dyrektorem tej szkoły jestem ja i uczniowie muszą ponosić odpowiedzialność za swoje czyny.
Za jakie? Za rybę? Za toaletę na środku korytarza!
Nie tylko ten uczeń ma bardzo długą listę.
Panie Lwie Anatoliewiczu, kiedy nagle będę miała pytanie z historii, na pewno poproszę twoją bezcenną opinię. A na razie proszę być tak miłym i milczeć! Wyjaśnijcie mi, dlaczego mówimy o wydaleniu ucznia, skoro sprawca został już ukarany.
Zgadza się, został ukarany. I tak, czy mama Dimy zabrała dokumenty?
Właśnie nie, nie wzięła, bo ja jej ich nie dałam, bo ten uczeń nie zostanie wyrzucony.
Wy chyba nic nie rozumiecie, ha? I to są nasi nauczyciele. Mm-mm. Niedawno w tej szkole była bójka. Bójka? Tak, i to nie byle bójka, ale taka, która skończyła się wyrzuceniem ucznia.
Kto brał udział w tej bójce?
Tak, to nieważne.
<clears throat> Co Natasza ma z tym wspólnego? Odpowiem, miłość, a właściwie prawie miłość w ogóle, tak jakby, ale sam fakt. Była bójka, uczeń Platon został wyrzucony, a Natasza postanowiła go pomścić. Tak, jednemu podłożyła cuchnące ryby, postawiła też toaletę na korytarzu. Za to na pewno byście ją wyrzucili, hmm? W pierwszym przypadku zadziałało. Szafa była Dimy, a zasadzka była na mnie. W drugim przypadku zgadnijcie, kogo znowu złapali? Zgadza się, Dimę! Panie dyrektorze, tylko niech pan nie pyta, gdzie byłem w tym momencie. Dlatego nie wyrzuciła mnie pani od razu, pani Rashido? Tak, Dima, ponieważ pani Rashida od razu zauważyła, że coś tutaj jest nie tak.
Uch. I wy chcecie, żebym uwierzył w te wszystkie bzdury, co?
Ale proszę sobie wierzyć, w co pan zechce. Fakt jest faktem, dokumenty do wydalenia zostały skompletowane, uczennica złożyła już mundurek. Przy okazji, dzięki zeznaniom Kiuszy.
Co? Kiuszy? Pamiętasz filmik, który ci pokazałem? To jest źródło moich informacji. A teraz dla reszty wyjaśnię. Odwiedziłem ucznia Platona, a on uprzejmie i szczegółowo opowiedział mi z detalami. Mhm, że w tej szkole wciąż są ludzie, którzy dostaną to, na co zasługują. Tak, Dima? Nigdy nie byłem przegrywem. Ja po prostu zawsze mam plan. Jestem tym samym dziarskim, którego nie da się złamać.
Dziarski, ja cię zaraz złamię, złaź ze stołu.
Przecierpiałem, przemyślałem i przemilczałem. Tak? Bałem się i zwlekałem, ale tak, w końcu zrozumiałem wszystko. To najlepsze wydalenie, jakie widziałem. Czyli co, wyrzucacie kogoś?
No tak, a drugiego wyrzucimy zaraz.
No ale Dziarski powiedział, że to nie ja.
Dima, pytanie nie dotyczyło ciebie, uspokój się.
To co, przechodzimy do szczegółów? Panie dyrektorze! Natasza mnie zostawiła, to wszystko ona! Okazuje się, że kochała Dimę. Właściwie to Platona. Dimę i Platona. Ona wszystkich kochała, tylko nie mnie. To nie była jej pierwsza zdrada. Spotykała się z Dimą i romansowała z Hermanem. Gdybym nie podsłuchał jej rozmowy telefonicznej z Kiuszą na korytarzu, do końca życia byłbym frajerem. Nawet Angela jest lepsza, a robiłem jej takie niespodzianki. Sasza, Natasza została wyrzucona dziś rano. Jej mundurek jest w klasie. Ej, co? To nie będzie żadnej nowej? Ech, została Angela. To wywalamy kogoś, czy mogę iść do domu?
No wyrzucamy oczywiście. Tak? Proszę poczekać. Yy, miłość, spódniczki, ryby, toalety, Natasza, Angela, co za bzdury! Panie Alekseju, Dziarskiego Dimę wyrzucamy razem z Nataszą. Nie, poczekaj, poczekaj. To już cztery wyrzucenia z waszej klasy w ciągu dwóch tygodni. To nawet w klasie geografa tak nie było.
No, cztery to już dużo, nie?
Wiecie co? Rashida, Dziarski, mama Dimy, przyjdźcie do mojego biura, a reszta jest wolna. Jak to wolna?
Co? No, nie spodziewałem się tego po niej.
A pan Leopold wróci?
Wróci, nie wróci. Tak czy siak będziesz szorował kible. Jak rozumiem, wszystko już wiecie. Od razu wiedziałam, że Dziarski nie jest frajerem. Zawsze był spoko. Została nam tu tylko jedna mała, głupia dziewczynka. Ta? Malia?
Mówiłam ci, że wszystko będzie dobrze, Dima. Jesteś najlepszy i będę cię wspierała w każdej sytuacji. I szczerze mówiąc, postaram się nie być już wobec ciebie agresywna. Ale ty chyba już zauważyłeś. Ja też cię nie lubię, oczywiście, ale zachowywać się jak Natasza? Nie rozumiem tego. Jak ona w ogóle mogła coś takiego zrobić?
Jak, jak, jak zwykle. To nie jej pierwszy raz, tak? Herman albo ten wilk. Nawet Dima o wszystko obwiniła. To nie Romeo i Julia, ale nadal fajny film. A, Dimon, na przyszłość. Wyjaśnij mamie, że próba rozwiązania problemów za jej dziecko to zły pomysł. Serio, to tylko pogarsza sprawę i jest żenujące.
Jedynym żenującym gościem w klasie jesteś ty, hobbicie.
Malia, myślę, że następna rada pedagogiczna będzie z twojego powodu. Chyba nie jesteś taki święty, ha?
Łatwo jest być odważnym, gdy ktoś inny jest wyrzucony za ciebie. Tak napiszesz w swoim pamiętniku?
Dlaczego wszyscy mówią o jakimś pamiętniku?
Jest pamiętnik, w którym są okropne rzeczy o nas wszystkich z klasy.
Nawet o mnie?
Powinnaś zapytać Dimona.
Co mnie? Czemu wszyscy myślicie, że to mój pamiętnik?
Ale tylko o tobie tam nic nie ma.
To nie znaczy, że to ja go napisałem.
No to czyj ten pamiętnik?
On jest Wari. Co? Wari? No tak, Wari. Jest napisane na samym dole, nie czytaliście?
Na pewno mówimy o tym samym pamiętniku?
No tak, głupia Kiusza, kwadratowa głowa Saszy, Polina się tam całowała. Z kim? No, poza Dziarskim całowała się...
A co? Lekcji nie macie? E, tak, Dima. Już powiedziałam twojej mamie. Teraz mówię tobie. Twoja mama może wejść do tej szkoły tylko i wyłącznie pod moim osobistym nadzorem. Czy to jasne? Po drugie, chcę ci zadać pytanie. Co to do cholery ma być za pamiętnik, który powoduje ciągłe nękanie i problemy w tej szkole?
Pani Rashido, wszystko co było napisane w pamiętniku to prawda? I co z Dziarskim? Teraz rozumiesz, kto ci groził? W ogóle nie żałuję tego, co zrobiłam. Mam dość ludzi, którzy ciągle wpędzają wszystkich w kłopoty. Powodzenia z nowymi problemami. Zawsze twoja ukochana Natasza. No cóż, przyjaciele, bardzo dziękujemy wszystkim za oglądanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zróbcie to teraz, bo to wy decydujecie o losie naszych filmów. A jeśli jeszcze nie daliście lajka, to dajcie łapkę w górę już teraz, bo wasza aktywność podnosi Dziarskiego i Dimę na duchu, a Polinie daje dużo szczęścia. Trzymajcie się!